Cześć dziewczyny, Bożena.
Cześć. Renata.
Dziś zapraszamy Was na filmik o ulubieńcach miesiąca.
Kwietnia.
Tak, nie jest tego za wiele, chociaż tak naprawdę narzucałyśmy tutaj niżej na moje łóżko. Zaczynamy od produktów, które używałyśmy, mm, tak, bo to jest już nasze kolejne opakowanie płynu micelarnego z firmy L'Oreal Ideal Soft.
Wspólnie.
Nie będziemy się tutaj rozwodzić na temat tego produktu, bo na pewno wszystkie go już znacie. My możemy go ze szczerym sercem polecić.
Tak, ja go polecam też do, do makijażu oczu. Jest bardzo neutralny, nie szczypie, nie piecze, bardzo fajnie zmywa, jest wydajny, naprawdę super produkt.
Polecamy go też dlatego, że jakby obie mamy różne typy cery. On tutaj pisze, że sucha i wrażliwa, ale on sprawdza się również u mnie, a ja mam, myślę, mieszaną i tłustą.
Tak. Ja też myślę, że mam mieszaną i tłustą.
Ale jest, nie, ale no mamy in, inne, dwie osoby, a są z niego zadowolone, także myślimy, że dla Was też by był odpowiedni.
Tak, tak.
Także szczerze polecamy.
Tak, bardzo szczerze polecamy, dwieście mililitrów, cena to jest około piętnaście złotych. Nie kupujcie żadnego innego produktu podobnie wy-, wyglądającego, na przykład żel, bo on się
W żelu, tak, bo on jest, bo on jest naprawdę kiepski i powiemy tylko tyle, że oczywiście szukajcie go na promocji.
w mocjach.
Tak. Kolejna rzecz to jest firma The Body Shop.
Tak. E, kupiłam to ze względu przede wszystkim na zapach, Bożenie, Bożena chciałaby mieć z tego masło, ale na razie tak, ja też jej na razie nie kupię, bo nie ma żadnej okazji.
Mm, na razie mnie nie stać. No, ale zapach jest mango.
Tak, zapach jest mango, widziałyśmy też go często na Instagramie u Was, więc ten krem do rąk się gdzieś tam przewija dosyć często. Pojemność trzydzieści mililitrów, cena no niestety szokująca dziewiętnaście złotych, idealne do torebki, idealny na depresję, na różne, tak, bardzo, bardzo fajnie.
Tak. Ale zapach jest po prostu naprawdę, słuchajcie, ja jestem w nim zakochana taki.
Orzeźwiający, świeży, naprawdę taki relaksujący, wszystko.
No, to ja sobie posmaruję moje białe dłonie, a ty mów o swojej kolorówce.
Dobrze, z kolorówki, znaczy no z kolorówki to mam tylko jedną rzecz kultową. Chcę potwierdzić, że bronzer z Narsa Laguna jest po prostu świetny, bardzo fajny do mojego wieku, do mojej cery. Szkoda, że te, tych produktów jeszcze nie ma w Polsce, ale pewnie, pewnie to się niedługo zmieni, więc zawsze mam, bo ktoś mi przywiózł z Sephory z zagranicy.
To skąd go masz?
Zawsze chciałam mieć ten produkt i, i, i go mam. O, i tyle. W przeliczeniu na złotówki zapłaciłam za niego sto dwadzieścia.
No to sporo. Dobra, ja nie będę się tutaj też rozwodzić.
Dosyć dużo.
Dream, Dream Touch Blush, czyli to już pokazywałam, to jest róż, tak, róż w kremie.
Kolejny zakup z Rossmanna.
Ja się do tego produktu bardzo przekonałam. Wydaje mi się, że on jest właśnie świetny i na lato, i na zimę, bo już stosowałam go i latem, i zimą. Także dla tych, które szukają jakichś nowości, na przykład chcą trochę odejść od tych róży w, w kamieniu.
Bożena ma dzisiaj dokładnie takie spodnie, w tym samym kolorze.
Tak. O, dobra, żebym nie poleciała do tyłu, by było śmiesznie. Dobra, także ja szczerze polecam, dziewczyny, rewelacja.
E, dobrze, dwa produkty do e, włosów. Pierwszy to jest z poczekalni z tamtego miesiąca z ulubieńców. To jest balsam e, do mycia e, włosów. Niby balsam, ale ja odżywkę i tak nakładam. E, Sylveco, trzysta mililitrów, dwadzieścia osiem złotych.
Bardzo trudny produkt, jednak mm, przynosi bardzo fajne efekty, włosy są, włosy mają bardzo ładny kolor, co mnie mega, to jest dla mnie mega zaskoczenie, że nie mam żółtych tonów, bardzo fajnie się świecą, jednak tutaj, tak jak mówię, to jest naprawdę produkt, produkt tylko i wyłącznie dla wytrwałych, bo ktoś, kto nie może tego na przykład szamponu zmyć z włosów, to jednak go pewnie gdzieś tam kopnie w kąt i przestanie używać, także ostrzegam, że tutaj mogą pojawić się schody.
Tak, i fajnie się świecą.
Tak jak mówiłam w poczekalni, jednak ten produkt mam wrażenie, że trochę przetłuszcza mi włosy, ale to jest tak, że my obie jakoś tam genetycznie powiązane mamy teraz ten problem. I ja na taki problem już to już moje drugie opakowanie w ciągu, nie wiem, ostatnich trzech czy dwóch lat olejku herbacianego z The Body Shopu. Nie powiem Wam, ile kosztuje. W każdym razie kilka kropel do ostatniego płukania. Ja mam takie puste opakowanie po szamponie, tam kilka kropel, woda i płuczę i już później tylko suszenie i, i układanie e, tych włosów. Bardzo fajnie odświeża. Jest też podobno dobry na mm, łupież i na wszy. Tak.
Ale nie mamy.
To opakowanie teraz zostawię Bożenie, także może powiem Wam coś na, w następnym miesiącu o tym.
Tak. Yy, dokładnie, ja go teraz jeszcze będę testować i tutaj wiadomo, też mamy różne włosy, więc zobaczymy w przyszłym miesiącu, jak on sprawdzi się.
Ale obie mamy włosy w naturalnym kolorze, także
Tak, i o tym też właśnie chciałyśmy nagrać filmik, ale dobra, to będzie za jakiś czas. Dobra, ja tylko powiem szybko, peeling enzymatyczny z Sorai na dwa razy, właśnie kupuję go zawsze na promocji kilka sztuk. Wypróbowałam wszystkie, które były dostępne w naturze, w tych saszetkach, peeling enzymatyczny. Kupiłam sobie też w tubeczce w Ziai peeling enzymatyczny, ale najlepiej sprawdza mi się ten, a ja mam problemy z rozszerzonymi porami i mam bardzo dużo zaskórników, więc dla tych dziewczyn, które mają podobne problemy jak ja, szczerze mogę polecić peeling z Sorai. Dobra.
co ja mogę polecić i co testuję już dosyć długo, to nie jest, to nie jest zakup z ostatniego miesiąca, tylko z ostatnich kilku miesięcy, dwa produkty zupełnie różnych firm, jakby o różnym działaniu, to też jest właśnie pielęgnacja twarzy, roller chłodzący z Declare jest pod oczy.
Tak, i Renata go używa na...
Ja go używam w ciągu dnia. Ja wiem, że ten mój makijaż nie do końca zawsze jest dopracowany, ale ja w ciągu dnia potrzebuję takiego odświeżenia, schłodzenia. Często oczy mi się męczą. Może tego nie wspomniałam, że ten płyn do demakijażu też sprawdza się właśnie dla osób, które mają na przykład w tym momencie, tak jak ja, zapalenie spojówek. Ten produkt to jest produkt stuprocentowo naturalny, liście winogron, świetlik, ruszczyk kolczasty, kofeina, kwas hialuronowy i oczywiście jakiś kompleks, który jest tylko opatentowany przez firmę Declare.
Dla osób, które siedzą cały dzień przed komputerem też.
Dla osób, które siedzą przed komputerem, też dla osób, które mają problemy już jakby związane z wiekiem, że jednak są kurze łapy, łapki, są zmarszczki. Wiem, że wizażystki robią tak, że po prostu noszą ze sobą tam odrobinę takiego kremu do i wklepują.
żeby właśnie rozluźnić, rozświetlić, to ten produkt się świetnie sprawdza, kosztuje siedemdziesiąt pięć złotych i ja go używam naprawdę od dłuższego czasu, także podejrzewam, że jego, jego zużycie też jest takie odpowiednie.
Ale fajnie.
Następny produkt to jest produkt dedykowany przede wszystkim przez, po, do rolki, do dermorolki, tej z igłami. Moja trochę się przeterminowała, także nie mogę jej używać. Mam pięć ampułek, które oprócz właśnie opatentowanego przez firmę Sesderma swojego kompleksu liftingującego mają też kwas mlekowy. Nie będę tu um, czytała nazwy, bo po, po prostu nie potrafię. Oczywiście będzie do tego przebitka, także zobaczycie to z bliska. Co jest jeszcze fajne, co muszę Wam pokazać i powiedzieć um, odrobinę, to, że um, oprócz tego, że macie tu ampułkę, to jest jeszcze ta pipetka, także tu spokojnie starczy Wam na dwa razy.
A, i tu masz jeszcze jedną.
Nie wiem, czy mówiłam o cenie, to jest siedemdziesiąt pięć złotych za pięć ampułek. To jest produkt wybitnie liftingujący, on nawilża, rozświetla i właśnie wygładza zmarszczki tak w działaniu liftingującym, czyli po prostu tymczasowym bardziej. O.
No, dobra.
Ale nawilżenie i takie odświeżenie naskórka jest widoczne.
To teraz ja przejdę do...
Szczególnie, przepraszam, przepraszam, szczególnie polecane właśnie po zabiegach.
No mów.
Dziewczyny, to jest idealny produkt po zabiegach albo po tym, jak na przykład macie witaminę A, trochę się złuszczyłyście i już złuszcz, macie złuszczoną, złuszczoną naskórek, coś Ci tu latało? To teraz jest tu.
Jezu, może mol? Co to jest?
Nie, to nie to, nie to. W każdym razie macie już troszeczkę złuszczony naskórek, także to na pewno super zadziała.
Trzeba kupić saszetkę na mola, może to był mol.
Nie, to było czarne.
Dobra. Dziewczyny, więc tak, ja stwierdziłam jedno, no my co miesiąc tych kosmetyków nie kupujemy aż w takich dużych ilościach. I też to jest tak, że
Jak się w czymś zakochamy, to używamy.
to używamy, no a też czy nie jesteśmy w stanie zużyć krem przez miesiąc i żeby Wam następny pokazywać, czy kolejną paletkę cieni, przecież to też gdzieś ma swoją jakąś datę przydatności.
Tak.
My pokazujemy tylko to, co rzeczywiście używamy, więc y, ja więcej tych kosmetyków po prostu dla Was nie mam.
Tak, tak, tak. Tu nie jesteśmy, nie jesteśmy pro, produkcją czy fabryką nowości, także musicie nas, te, nas też zrozumieć.
Tak, tak,
E, Ale to jest fajnie, bo chcielibyśmy w tych, w tym, w tych ulubieńcach pokazać Wam inne produkty.
tak.
Ja mam tylko jeden inny produkt, ale też chciałabym o czymś chwilę pomówić.
I to jest tak, że no wiadomo, kręcimy te filmiki głównie dla kobiet, a my kobiety może nie jesteśmy zmuszone, ale taka nasza rola, że większość czasu spędzamy w kuchni. Oczywiście my z Renatą nie posiadamy zmywarki, jesteśmy trochę anty na zmywarki, mamy swoje...
Tak. Może to nie dlatego, tylko dlatego, że mamy po prostu okrojony skład ym, rodzinny, w sensie nie mamy wybitnie...
Tak, mieszkamy, po, po, nie, nie mamy jakichś wielkich rodzin i tak dalej, ale nieważne.
Pewnie gdybyśmy mieszkały razem, to by się zmywarka przydała, tak?
No tak, ale my jesteśmy fanką tych zlewozmywaków, tak?
Jakby już nas zliczyć. Tak.
Z Ikei one są siedemdziesiątki, porcelanowe, głębokie, w nich zmywanie to sama przyjemność.
Sama. O, to jest to, zobacz.
O!
To nie jakaś muszka, dobra, dobra, bo już myślałam, że mam mole w mieszkaniu. Dobra, dziewczyny, więc jeżeli zmywanie, to płyny do mycia naczyń. I tutaj chciałam Wam polecić dwa płyny do mycia naczyń. Ten niestety dostępny jest tylko w Tesco, ale jest malinowy, to jest Ludwik polski, ten płyn, który powinny, powinna używać każda kobieta, bo żaden Fairy, żaden jakiś zagraniczny. Ja nawet czytałam kiedyś artykuł o kobiecie, o Polce, która właśnie wynala-, jak wynalazła, to nie...
Stworzyła recepturę.
Stworzyła, stworzyła recepturę Ludwika.
Miała na imię Ludwika.
Nie wiem właśnie, wiesz, to tego nie pamiętam. To gdzieś było w jakimś teletygodniu, czy coś na ostatniej stronie, ja kilka lat temu to wyczytałam. Ale jeżeli lubicie takie zapachy właśnie typowo owocowe, to ten Ludwik malinowy, warto do nie, po niego jechać do Tesco. Ale jeżeli nie robicie zakupów w Tesco, jak większość z nas, bo ja też tylko jeżdżę specjalnie tylko po ten Ludwik. Ostatnio kupiłam sobie taki płyn do mycia garów w Biedronie, to jest firma Kraft. Podejrzewam, że to już właśnie nie jest produkt polski. Ale dlaczego?
Na licencji pewnie. Mhm.
Słuchajcie, to po prostu byłabym mega szczęśliwa, gdyby mój Ludwik malinowy był w takim opakowaniu jak ten. Ja sobie tak pomyślałam, że nie kupię sobie...
Wiesz co, niestety powiem Ci, pracuję w firmie kosmetycznej i przejście z jednego opakowania do drugiego opakowania w firmie, która ma niesamowicie dużo obroty, a Ludwik na pewno ma, to jest, to jest marzenie.
Tak, tak, więc oni tego na pewno nie zrobią, ale tak. Wiem, że w takich sklepach z różnymi pierdołami są tak zwane te pojemniki na płyny do mycia naczyń, ale one są właśnie porcelanowe albo coś.
Tak.
Jak mi to rypło do mojego zlewu i coś by tam pękło czy coś, to ja bym miała załamkę totalną, bo on był drogi, więc podejrzewam, że jak zmęczę tego Krafta, to sobie tutaj przeciupię tego mojego Ludwika i wtedy będę mega szczęśliwa. Ale ten też nie jest zły i był tani, więc...
Ale w tym zabija mnie kolor, że to jest jednak tak intensywne, no.
No, a, dobra, jakbyśmy tak mieli na wszystko zwracać uwagę, to, yy, to by było po prostu masakrycznie.
Bo ja mam coś w takim bardzo delikatnym kolorze.
Tak, tutaj jest płyn do...
E, płyn do płukania, Silan. E, przyznam się do tego, że bardzo często robię pranie ręczne. Po pierwsze, pranie ręczne mnie relaksuje, po drugie, e, spalam dodatkowe kalorie, a po trzecie po prostu...
Tak.
Yy, tak, trochę tak, biustonosze, jakieś tam rzeczy, nie mówię o majtkach, mówimy o jakichś takich bardzo delikatnych rzeczach.
Twoje ciuchy też są w lepszej kondycji na dłużej.
Mam wrażenie, że po zanurzeniu dłoni, po zanurzeniu ubrania do tego, to te ubrania są takie bardzo fajne, delikatne, mięciutkie, naprawdę takie puszyste, bo tutaj jest jakieś piórko w ogóle. On jest taki oleisto-żelowy.
Ale zapach jest bombowy, bo ja to wąchałam, nie mogłam się powstrzymać.
Nie zwracam, nie zwracam właśnie, ja nie zwracam uwagi na zapach, zwracam uwagę bardziej na, na to, jest, jaki jest efekt podczas tego ostatniego płukania.
Dobra, to teraz już nie będzie tak może o zapachach, ale będzie o tym, jak ten produkt po prostu jest super w kuchni. I myślę, że każda z nas powinna mieć takie mydełko. To jest Palmolive. I to jest mydełko właśnie do mycia rąk w kuchni. I powiem Wam tak, ja właśnie jak jeszcze byłam w pracy, kiedyś przy dostawie przyszło nam chyba dwadzieścia opakowań uzupełniaczy do tego mydełka i przyszła babka wzięła wszystko, wszystko po prostu wymiotła.
Zapasu. Mhm.
Więc to mi dało do myślenia, przeczytałam i kupiłam i kupuję od tamtej pory po prostu nagminnie to mydło i zawsze mam je w kuchni. Powiem tak, jeżeli używacie dużo czosnku, na przykład tak jak ja, co widać po moich dłoniach, yy, szorujecie coś domestosem, prawda?
Bo ja mam na tym punkcie akurat dużego hopla, to potem jak dłonie śmierdzą, to po prostu wystarczy sobie tylko przemyć je tym mydełkiem. Ono chyba też jest antybakteryjne, tak myślę.
Tak, jest, przeczytałam.
Ale, ale najważniejsze jest to, że ono eliminuje właśnie ten zapach, a czasami na przykład ja coś tam przyrządzam, biorę czosnek, czosnek, a potem na przykład mam piec ciasto, wyrabiać, no to słuchajcie, to jest po prostu bombowe mydełko z palmoliwa, także ja Wam serdecznie polecam.
Tak.
I co do przykrych zapachów, pojadę od razu z kolejnym produktem i to jest coś, tutaj ceny, oczywiście mydełko kupuję tylko i wyłącznie na promocji. I to mój mąż kupił w przychodni weterynaryjnej, bo y, zrobiłam wielką głupotę i tutaj możecie teraz mi w komentarzach nawciskać, ponieważ przy małym psie przemyłam moje podłogi właśnie domestosem. Miałam na jego punkcie jakiegoś po prostu wariacji dostaję. Bo ono już trochę zaczęło po prostu tak, nie no, po każdym siusieniu ja tą podłogę starałam się zmyć, ale mówię, no chcę to tak odkazić, żeby nie było, że przychodzi ktoś do Bożeny, a tutaj, prawda, tylko siuśki i kubka Franki.
Tak, tak. No, wa- wali tak.
I, I umyłam. Nie wiem, czy przez to właśnie mój pies teraz nie ma kaszelku, bo jest na antybiotyku, to mogło mieć wpływ na to. Ale porozmawiałam z weterynarzem i właśnie polecił mi taki produkt, to jest tak, biodegradowalny neutralizator przykrych zapachów. I tylko szybko, żeby nie przedłużać, w miejscach zanieczyszczonych przez zwierzęta, w gospodarstwach domowych, toaletach, ściekach, gastronomii, domach opieki, w miejscach składowania substancji organicznych, do usuwania zapachów popożarowych, popowodziowych. Ja nie mówię, żeby każda z Was ten produkt od razu zakupywała, ale jeżeli zdarzy się coś przykrego, tak jak na przykład u naszej mamy kiedyś Renata w samochodzie rozlała Malibu i to było po prostu...
Co nie znaczy, że piję go często.
Yy, tak, ale to było trzydzieści parę stopni, to wiecie, co się tam działo, myśmy to prały, próbowały to, bo wtedy mama nie miała tych wycieraczek, nie wyjęte były, a tam po prostu ten.
Tak. Kapusta. Tak, tak. Czyli poszło od razu na tapicerkę. Mhm.
Tak, i rozkładanie tej kiszonej kapusty, co właśnie nasza mama wprowadzała w domu, no to wszędzie po prostu jak garnek się jakiś przypalił, czy coś tam się wydarzyło, to yy, po prostu kiszona kapusta.
Tak, była, potwierdzam, była kapucha wszędzie.
A dlatego ja mówię, to jest takie, że właśnie ja się pytałam od razu, no dobrze panie doktorze, a jak ja na przykład gdzieś to tam prysnę, prawda, w tych miejscach, gdzie tam Frania załatwia te swoje potrzeby, bo nie zawsze robię to na tematy, to on powiedział, nawet jak to poliżeć czy coś, to nic jej się nie stanie. Także jeżeli u Was w domu wydarzy się jakaś przykra niespodzianka i coś tam zostawicie i będzie nieprzyjemny zapach, to możecie wtedy iść do przychodni weterynaryjnej i taki Vito par sobie y, u weterynarza zakupić, albo może Wam zamówić i, i będzie bez problemu. Może też dostępny jest gdzieś na jakichś stronach internetowych, nie wiem.
O.
Także to wszystko, co miałam w tym temacie do powiedzenia.
Boże, od jakichś pięciu minut kręci mnie w nosie.
Kichniesz w końcu? Nie.
Nie, chyba. E, ostatnia rzecz, o której chciałabym powiedzieć bardzo, bardzo krótko. Mój ulubieniec zdecydowanie najistotniejszy, najważniejszy w tym miesiącu, bo ym, troszeczkę, troszeczkę przytyłam, tylko że ten, to, to przytycie to nie jest tak, tak, tak naprawdę na, najgorsza rzecz w tym wszystkim, bo to był tak, nie wiem, półtora kilograma, kilogram. W każdym razie przestałam mieścić się w spodnie, chodzi dokładnie o biodra, nie o biodra, tylko o uda, uda, nie, nie, biodra, biodra u mnie okej, ale um, chciałam powiedzieć jedno.
Uda, uda.
Bardzo długo ćwiczyłam w dwa tysiące dziesiątym roku, to było chyba przez dwa lata. Później te ćwiczenia zaniechałam, jakoś to się tak wszystko um, rozpełzło. I tak jak mówiłam Bożenie, że ani Chodakowska, ani Lewandowska niestety nie były w stanie do mnie przemówić, jeżeli chodzi o ćwiczenia.
No mnie też nie.
Po prostu ten impuls musiał się narodzić gdzieś w mojej głowie. I czasami impuls rodzi się z takich bardzo prymitywnych, czasami nawet takich trochę głupkowatych rzeczy, no nie oszukujmy się, ale ważne, że się rodzi, ważne, że coś się dzieje, to jest najistotniejsze. Fajne jest nie przegapić tego momentu, tego momentu, w którym po prostu chcemy zacząć coś ze sobą robić, nie odkładać tego, broń Boże tego nie odkładać. Chcę powiedzieć, że oglądam Żony Hollywoodu, tak.
Ja też.
Moja, jestem fanką Kasi. Kasia ma czterdzieści chyba trzy lata, to jest ta producentka związana kiedyś z Liamem, z Liamem Neesonem, z...
Valem Kilmerem.
Dokładnie, tak, kogo ona, dokładnie.
Kogo ona nie zna, ale ją lubimy.
Um, chcę powiedzieć, że jak zobaczyłam jej ciało, to ta myśl właśnie o ćwiczeniach do mnie wróciła i, i po prostu jest ze mną. Bardzo się cieszę, bo moje ciało się zmienia. Nie, nie wiem, nie potrafię Wam sprzedać patentu, jak to jest, jak to się dzieje, ale te ćwiczenia już po prostu to jest tak jak picie porannej kawy w pracy. Tak, tak, te ćwiczenia są ze mną. Jestem bardzo zadowolona, że właśnie powróciłam do tych ćwiczeń. Mam nadzieję, że tego nie zaniecham. W każdym razie widzę już efekty, więc to jest tak, to jest, to jest, to jest ten mój ulubieniec zdecydowanie numer jeden pod koniec filmiku.
No widać, widać. Dobra, to wszystko, co miałaś?
Tak, to by było na tyle.
Ja się nie zmobilizowałam do ćwiczeń jeszcze, ale mam nadzieję, że to nastąpi. Także tak, to wszystko dziewczyny.
Tak, to wszystko.
Tak. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał.
Oczywiście kciuki do góry, bo będzie nam bardzo miło.
Oczywiście tak. Komentujcie tak co do naszych produktów, czy też ich używacie, albo czy macie zamiar w ogóle zacząć używać. A jak...
Czy macie zamiar ćwiczyć, czy w ogóle <laughs> nie ćwiczycie?
A czy tak, tak jak ja na przykład tutaj Renata się potrafi zmobilizować, ja się nie potrafię, oglądam Żony Hollywoodu tylko i wyłącznie dla tej Izy, która ma mopsy, no ale ja mam na, tej, na tym punkcie ostatnio małą obsesję. Także dziewczyny, pozdrawiamy Was gorąco, trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia, pa!
Pa!